Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku Dekoracje do Twojego domu i witam Was w kolejnym dniu. Zobaczcie, jestem znowu w HM, czyli w H&M-ie. Będziemy oglądali moją kochaną panterkę i powiem Wam szczerze, że ona mi się spodobała. To jest taka sukienka i ja ją w sumie mam kupioną, tylko ja mam XS rozmiar, a to jest S i chcę zobaczyć, czy S na mnie lepiej pasuje. Nie wiem, czy przecenę zdarłam już z tamtej. Jeżeli nie, to zamienię na S, jakby była lepsza, bo ta XS mi się wydaje trochę mała. Troszeczkę mamy kolorów. Tu mamy koszulę, która jest jedna, jedyna po przecenie, a te inne są funkelnówki, czyli nowa kolekcja i zaczynamy! A ja się ubrałam dzisiaj jak biedronka niebieska, w kropeczki, moje tradycyjne buciki, które znacie i o, pokażę Wam to. To mi zrobił mój syn Oskar. Oj, tego nie widzicie, poczekajcie, poczekajcie. Widzicie? S jak Sylwia, moje imię i z tyłu jest moneta. To jest tak polakierowane takim białą farbą, na takim białym rzemyku. Zobaczcie, jaką fajną mam ozdóbkę od mojego syna. Widzicie? Ta sukienusia jest jak zwykle z wiskozy albo z bawełny, nie wiem. Ale ona ma tu taką falbanę dużą przy dole. I ona ma rękawy takie, że wiecie, ten nadgarstek mi tak lata w tym, czyli jest luz trochę. Bo tą XS, co mam kupioną, to ona jest na mnie jakby za ciasna. Ona jest taka, nie pasuje na mnie jakby całkiem, ale się lepiej w niej czuję, bo jest luźniejsza. Także ja nie wiem, czy ja tą cenę zdarłam, bo jeżeli zdarłam, no to nie zamienię. Szkoda, bo ta mi się lepiej podoba. Ona nagle, ja kupiłam po przecenie, nagle znikły, a patrzcie, teraz robili normalną cenę znowu na jesień i oszusty, oszusty. No, to mi się lepiej podoba. Ale wiecie, czemu ja lubię panterki? No bo ja, widzicie, mam brązowe włosy, gdzieniegdzie srebrne, no ale już nie mówmy o tym. I to są kolory, które mi po prostu pasują i do twarzy, i do włosów. Także panterki to ja. Tu jest stylizacja w ogóle niewygodna, ani w ogóle to nie ja. Tu widać mój brzuszek, sobie trochę skryłam. To jest za mały rozmiar w ogóle wzięłam. I tak sobie tu rozwiązałam, i tak sobie tutaj taki, wiecie, gorset tak sobie troszeczkę ciągnę. Z tyłu jest takie sobie. Nie, to w ogóle nie ja.
Materiał jest syntetyczny tej bluzeczki. Spodenki są bardzo wygodne, fajny materiał. Powinnam wziąć chyba S, a wzięłam M, czyli to też niezbyt dobry pomysł z mojej strony. Spodnie są takie, wiecie, no prawie przed kostki. No i tak się dyndają, czyli z takich szerszych. Co wy na to? Widzicie, że to nie ja? Czy ja? Jedyne, co jest dobre w tym secie, to jest to, że ma kieszenie z obu stron, tylko z drugiej strony trzymam telefon. To są takie kwiateczki. Ta bluzka powinna się tak trochę nakładać chyba na ten pas, albo pokazać w ogóle brzuszek może. No ja nie lubię takich rzeczy pokazywać, więc sobie tutaj troszeczkę ukrywam. Jak Wam się podoba? Tu mam kolejny set. Fajną mam taką obcisłą troszkę bluzeczkę. Może powinnam mieć większą, bo tutaj na ramieniach mnie trochę obciska, chociaż to nie jest niewygodne. Ale znowu się u góry marszczy. To jest właśnie takie H&M dla mnie. <laughs> Ciuchy, które są niby pasują, ale nie wyglądają tak może dokładnie, jakbym chciała, żeby wyglądały. Więc tu mam spódniczkę na zamek. Tutaj jest z boku. Z boku? Albo no tak, z boku, tutaj z boku. I tu ma taki rozporek. Kiedyś taką podobną oglądałam spódniczkę, tylko w kwiaty. Nigdy jej nie kupiłam, bo sobie myślałam, stanieje, to kupię ją. Ale została wykupiona i ja tak stwierdziłam, że chyba jej nie chcę mimo wszystko. Ona jest niby... W dotyku jest jak syntetyczna, ale ona chyba troszeczkę ma wiskozy i czegoś syntetycznego, dlatego to nie jest taki cały skład, który mi odpowiada. Ja bardzo lubię naturalne, nie lubię tych syntetyków, no ale no tak jak mówię, jeżeli ubierze się tak jak ja, to tak trochę na sportowo, a i wygodnie, ale można też sobie torebeczkę ubrać i jakąś elegantszą, jak to się mówi? Elegancką, bardziej elegancką, o. I jakieś ładniejsze, delikatne butki i się ma stylówkę taką bardziej na wyjście z narzeczonym, jeżeli się ma takiego. No ja mam w moim przypadku męża, także też tak mogę sobie wyskoczyć.
Teraz ubiorę do tego sweterek, jakby było zimniej na długi rękaw, także pokażę Wam, jak to będzie wyglądało. Tu już jestem z tym sweterkiem. Bardzo mięciutki, wygodny, aż śliski taki mięciutki. Guziczki, jak widzicie, też w kolorach pasują tak mniej więcej do panterki. Ten sweterek, on nie jest taki całkiem siwy, on jest taki ciepły siwy, trochę z brązowym jakby. Wybrałam ten, żeby kolory tak troszeczkę się odznaczały od moich włosów i żeby nie było takie, wiecie, wszystko takie w tym samym tonie, takie zlane. Troszeczkę takiego delikatnego kontrastu i to tak wygląda. Tu wystaje ta bluzka, co mi w ogóle nie przeszkadza. Sweterek jest, rękawy jak zwykle ma dużo za długie jak na mnie, no ale to są takie pompowe, pompony, takie trochę szerokie rękawki, także większe chyba raczej nie. Tutaj jakoś fajnie pasuje mi. Z tyłu też może być. Co wy na to? Która stylowa Wam się podoba? Tutaj wskoczyłam w taką sukienusię, która jest w takie maleńkie, maleńkie, tak jak widzicie, kwiatuszki koloru fioletowego, gdzie niegdzie jest taki ciemny żółty, troszeczkę zielony i czerwone chyba te kwiatki są. Jest tutaj marszczona i bardzo, bardzo taka tutaj luźna sukienusia. Też jest chyba materiał, nie wiem jaki. Patrzyłam na skład, to jest przeszło 80% wiskozy i reszta jest poliester, także to troszeczkę tak czuć, nie całkiem. Powiem Wam, że jest fajna sukienka, taka <clears throat> spodnie takie jakby ubrał sobie takie rurki czarne i tutaj coś na bluzkę jeszcze pod to. To powiem, że fajna taka sukienka. A, chyba się tak nie ubierze, zobaczcie, co tu się dzieje z tyłu. A nie widzicie, poczekajcie, ja muszę to sprawdzić. O, teraz widzicie tam gołe plecy, także no go. Jednak nie. Myślałam, że można, ale takie ciemne są kolory, że można by było, takie są ciemne kolory, że można by było ją ubrać sobie też na taką późną jesień, ale chyba raczej nie. No chyba, że ktoś chce sobie jakąś bluzkę pod to ubrać. Też w sumie można. Także to jest ta sukienka. Powiem wam, że bardzo fajna. Wzięłam ją tak do przymiarki. W ogóle mnie nie interesowała, ale powiem wam, że nieraz jak się tak przymierzy ciuchy, których w ogóle by się z wieszaka nie wzięło, to nieraz tak zaskoczy. Także to nie jest takie głupie, żeby w ten sposób to robić. Podoba Wam się ta sukienka?
Mi chyba tak. W tej sukience wyglądam jak w piżamie. Kolory w ogóle mi nie pasują. Jest jakby dużo za duża. I to jest ten sam model, co ta sukienka w panterkę. Z tą na dole wielką falbaną. Wzięłam S rozmiar, ale widzicie, jaki jest duży? Także niby ten sam model, już jest różnica. Wyglądam jak do spania, wcale by się w tym źle nie spało, naprawdę. Wiskoza 100%, przefantastyczny materiał. Idę spać, nie ma więcej co mówić. Dobranoc. Tu mam na sobie bluzkę kwiecistą. Powiem, że bardzo fajna. Te kwiaty są może takie trochę jakieś pomazane, niedbane, jakieś takie niedbane, zaniedbane, jakby takie dziwny, dziwny print trochę. Z daleka się fajnie prezentuje. Gorzej z przodu, nie z przodu, a z bliska. Przymierzyłam znowu te same spodnie do tej bluzki, dlatego że pasuje fajnie. Ale powiem Wam, że bluzka jest syntetyk 100%. Jest delikatna, fajnie się ją nosi, bo jest takiego naprawdę cieniutkiego materiału, ale to chyba też nie ja. Można bluzkę wyciągnąć, jest dosyć duża, to Wam od razu pokażę. To tak teraz wygląda. Ja oczywiście wolę do środka, no ale nadal to nie ja ta bluzka. Co wy na to? Podoba Wam się to? Takie trochę, trochę fajne, ale tu mi przeszkadza koło szyi. Oczywiście wszystkie linki będą pod filmem, tak jak ostatnio. A ostatnio ta koszulina nie była zlinkowana, dlatego że po prostu stronka nie mogła odnaleźć tego produktu, dlatego że chyba te produkty są zbyt nowe i nie zawsze można je znaleźć. Także robię wszystko jak najlepiej mogę, <laughs> a nie zawsze się da. Ok. Tu mam ostatnią koszulę. To jest ta żółta, która jest przeceniana. Ona jest z lnu. Fajną mam taką małą, małą, w sumie ma dużą kieszonkę, bez guzika. Tu ma takie dosyć duże guziki ozdobne. Ozdobne, to nie są ozdobne, są prawdziwe guziki, tylko ozdobnie wyglądają, mimo że pełnią funkcję. Koszula jest taka dłuższa. Przymierzyłam ją do tych spodni, dlatego że dzisiaj jestem w spódnicy i nie mam nic, co mi pasuje. Ale myślę, że jest bardzo fajna ta koszula.
Takie ja lubię. Są najwygodniejsze tak po domu. I chyba kolor też jest jakby dla mnie, skoro ja jestem brązowe włosy, także tak, mi się wydaje, że tak. Kochani, dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego vloga. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Proszę o kciuka do góry i do następnego. Pa, pa.